Siąga wyjścia, rozdział 35. Mojżesz zebrał całe zgromadzenie Izraelitów i powiedział do nich. Oto co Pan nakazał Wam wypełnić. Sześć dni będziesz wykonywał pracę, ale dzień siódmy będzie dla Was świętym szabatem odpoczynku dla Pana. Ktokolwiek zaś pracowałby w tym dniu ma być ukarany śmiercią. Nie będziecie rozpalać ognia w dniu szabatu w Waszych mieszkaniach. Tak przemówił następnie. Mojżesz do całego zgromadzenia Izraelitów. Oto co nakazał Pan, mówiąc, dajcie z dóbr Waszych daninę dla Pana. Każdy więc, którego serce będzie ochocze, winien złożyć jako daninę dla Pana złoto, srebro, brąz, purpurę, fioletową i czerwoną, karmazyn, bisior oraz sierść kozią, branie skóry barwione na czerwonej skóry delfinów oraz drewno akacjowe. Oliwę do świecznika, wonności do wyrobu oleju namaszczenia i pachnących kadzideł. Onyks i inne drogie kamienie do ozdobienia efodu i pektorału. Każdy uzdolniony spośród was winien przyjść i wykonać to, co Pan nakazał. To jest przybytek i jego namiot, przykrycia, kółka, deski, przyczepki, słupy i podstawy, arkę z drążkami, przebłagalnię i okrywającą ją zasłonę, stół z drążkami i należącymi do niego przyborami oraz z chlebem pokładnym. Świecznik do oświecania z należącymi do niego przyborami, z lampami oraz oliwą do świecznika, ołtarz kadzenia z jego drążkami, olejek do namaszczania pachnące kadzidło i zasłoną do wejścia do przybytku. Ołtarz całopalenia z jego brązową kratą, z drążkami i wszystkimi należącymi do niego przyborami, kać z jej podstawą, zasłony dziedzińca i jego słupy i podstawy zasłonę na wejście do dziedzińca paliki przybytku i paliki dziedzińca z powrozami do nich, szaty z drogocennej tkaniny do służby w świętym przybytku, święte szaty dla Arona kapłana i szaty dla jego synów do sprawowania czynności kapłańskich. Potem całe skromadzenie Izraelitów odeszło od Mojżesza. Następnie wszyscy, których skłoniło serce, a duch był ochoczy, przynieśli dalinę dla Pana na budowę namiotu spotkania i na wszelką służbę w nim oraz na święte szaty. prześli mężczyźni i kobiety. Wszyscy ochoczego serca przynosząc spinki, kolczyki, pierścienie, naszej i wszelkie przedmioty ze złota, wszyscy złożyli panu darę ze złota, dokonując gestu kołysania, a także fioletową i czerwoną purpurę, karmazyn, bisior i sierść kozią, baranie skóry barwione na czerwonej skóry delfinów. Przynosili wszyscy, którzy je znaleźli u siebie. Każdy, kto chciał. Złożyć daninę ze srebra czy brązu przynosił tę daninę dla pana, a każdy, kto posiadał drewno akacjowe, przydatne na coś do świętej służby, przynosił je również. Wszystkie zaś kobiety biegłe w tej pracy przędły własnorecznie przędzę na fioletową i czerwoną purpurę, karmazyn i bisior, a wszystkie kobiety, które skłoniło do tego serce, przędły umiejętnie sierść kozią. Książęta zaś przynieśli one i inne drogie kamienie do ozdobienia efodu i pektorału, a ponadto wonności i oliwę do świecznika i do wyrobu oleju namaszczenia oraz pachnącego kadzidła. Wszyscy Izraelici, mężczyźni i kobiety, których serca były ochocze do składania darów, niezbędnych do wykonywania tego, co Pan nakazał wykonać za pośrednictwem Mojżesza, przynieśli to dla Pana dobrowolnie. Wówczas Mojżesz przemówił do Izraelitów: oto Pan powołał imię Basaleela syna Uriego, syna Hura z pokolenia Judy i napełnił go duchem Bożym, mądrością, rozumieniem, wiedzą i znajomością wszelkiego rzemiosła, by obmyślił plany robót w złocie, w srebrze, w brązie oraz prac nad przystosowaniem kamieni do ozdoby i nad obróbką drewna potrzebnego do wykonania wszelkich zamierzonych dzieł. Dał mu też zdolność pouczenia innych, jak i Choliabowi, synowi Achisamaka z pokolenia Dana napełnił ich mądrością umysłu do wykonania wszelkich prac, zarówno kamieniarskich, jak i tkackich, oraz barwienia fioletowej, czerwonej, purpury, karmazynu, bisioru, a wreszcie zwyczajnych prac tkackich, także mogli sporządzić wszelkie przedmioty, a zarazem obmyślać ich plany.